Zaspałem. Znowu. Dobra, trzeba się umyć. I zaraz wam wszystko wyjaśnię. No elo. Ile by tutaj nie było? 2 miesiące. Czy ja mam coś do powiedzenia właśnie na ten temat? Bardzo miło się patrzy na to, że w ogóle tęsknicie za tymi vlogami. To jest mega dziwne. No ale co, no, chcę to robić dalej, więc lecimy! Dobra, to była nieświeża bluzka. Wyglądam strasznie, zaraz założę bluzę. Miałem na 9:45 zajęcia. Nie mogłem zasnąć. Zauważyłem, że bardzo dużo osób słucha podcastów jakichś, nie wiem, takich dramatycznych o ludziach, nie wiem, jakiś... Albo żeby po prostu by zasnąć. I mówię, dobra, ja też będę taki sam. Posłuchałem sobie o ludziach, którzy lubią małe dzieci. I wiecie co? Wstawałem co półtorej godziny w nocy. Sam z siebie. To nie są na moje nerwy takie podcasty. Ale jestem wyspany, no bo zaspałem. Musiałbym się dzisiaj ogolić, ale wiecie co? Ja jestem mężczyzną. Ja jestem dumnym mężczyzną. To jest bardzo dobre pytanie. I ja jestem dumny z siebie po prostu, że jeszcze żyję. Kropka. Idziemy dzisiaj na uczelnię. Idziemy dzisiaj do Media Expert. Odebrać mikrofon. Kupiłem sobie mikrofon. No bo oczywiście ja muszę wydać pieniądze, żeby mieć jakąkolwiek motywację później do tego, żeby coś z tego używać. Dobra, myślałem, że mój zegareczek jest jakiś uwalony. Nie wiem, dlaczego zwracam uwagę na ten zegarek, bo ja nic z tego zegarka nie robię, tylko i wyłącznie siedzę na zajęciach i czasem sobie, wiecie, jak jest sprawdzian. Straszne to jest, że zamiast tutaj to jest wszystko tutaj i tutaj. A człowiek by się mógł trochę pouczyć, co nie? Bez komentarza. W ogóle zdenerwowałem się na ceny kawy. Ja nie będę pić kawy. No tylko, że ja mam bardzo wrażliwe dziąsła i jak będę pić energetyki, to mi te wszystkie zęby wypadną. I już nie będzie takiego uśmieszku jak z Hollywood. No to bo tą kawę trzeba będzie kupić. No ale za 50 zł pół kilo kawy. Nie wiem, gdzie ta kawa rośnie, ale tych wszystkich Chińczyków to chyba... Ja tak, jak tak dalej pójdzie, to zamiast złotówkami to będziemy kawą płacić. Trzeba by było jakoś się odziać, bo <laughs> jak na razie wyglądam jak pis nieszczęść. Dam radę, dam radę. Tutaj bluza. O! Sąsiadka idzie.
Już jest lepiej. SPF nałożymy. Jakoś ostatnio za bardzo taki się czuję, nie wiem, crazy. Crazy in my mind. Bo nic mi nie pasuje. Ale to może dlatego, że ja po prostu wróciłem znowu na te studia. Nie wiem, tak jakbym stracił drugą połowę siebie. Więc już teraz potrzebuję połówki, bo mama mnie nie urodziła w całości. Kiedyś był taki człowiek, którym bardzo byłem w nim zakochany. Ja obsesję miałem, ale miałem chyba 14 lat. Wypisywałem, dzwoniłem, wysyłałem snapy, po prostu narzucałem się okropnie. I kiedyś patrzę, a ta osoba dodała, nie wiem, notatkę na opis pod zdjęciem na Facebooku, pod profilowym, bo to były te czasy, co się dodawało opisy pod zdjęciem profilowym na Facebooku. Ja nie potrzebuję drugiej połówki, mama urodziła mnie w całości. <coughs> Wiecie, ile ja się naryczałem? Jak to przeczytałem? To jest w ogóle jakaś, nie wiem, trauma chyba z dzieciństwa. A bo to się robi tak, przepraszam. Ja chyba robię white fishing. No to zobacz moje przebranie na Halloween. A która godzina? Wie viele Uhr es ist? No i w ogóle jeszcze na tym zegarku, to jest też dobre. Ustawiłem sobie taki ten. Taką godzinę, ale brudny, taką godzinę sobie ustawiłem na tym zegarku. No i wiecie co, domyśl się, co to jest za godzina. Ja potrzebuję dokładną godzinę, a nie... Zapomniałem w ogóle, jakie to fajne jest nagrywanie na YouTubie. Mega mi to daje dużo spokoju. I takiej self-refleksji, no bo tak, to na TikToku to trzeba nagrać, wiecie, 2 minutki, szybko gadasz, szybko i na temat, a tutaj? Tutaj to mogę gadać o dupie Marynie. I wy się pośmiejecie ze mną, że ja nie umiem po polsku mówić. A ja się chociaż wygadam. Czy mogę tak wyjść, czy wyglądam, jakbym miał za jasny podkład? Oczywiście, że wyglądam, jakbym miał za jasny podkład. Uwalona jest ta bluza od żarcia. Jakbym założył białą bluzkę i na to czarną bluzę i taki będę clean boy. Czego się nie robi, żeby człowiek się czuł dobrze ze sobą? Ja już wolę się przebrać 1500 razy, niż później cały dzień siedzieć znerwicowany na znerwicowany sam na siebie, że źle się czuję, bo się nie ubrałem tak, jak chcę. A ja? Pamiętam, kiedyś miałem bardzo dziwne przebrania, jak byłem, nie wiem, w podstawówce, na przykład takie. I ludzie się ze mnie wyśmiewali. I to nawet nie tak, że się wyśmiewali, wyśmiewali, tylko naprawdę wytykali palcami albo patrzyli.
Aczkolwiek, wiecie co? Może to jest niefajne, a może to jest fajne, ale ja wtedy, jak się ubrałem jak dziwak i wszyscy się na mnie patrzyli, mi się to podobało. No i teraz pytanie, czy to chodziło o to, że po prostu każdy się na mnie patrzy i ja każdemu i każdy dawał mi atencję, dlatego mi się to podobało, czy się podobało dlatego, że ja tak jakby wyraziłem siebie przez ubrania, ale przez chujowe ubrania. No chyba ładnie wyglądam, tylko szkoda, że ten paseczek mi się... Bo to są takie chyba... Te spodnie to ogólnie to są chyba damskie. Wiecie, high-waisted, bo ja je mam tutaj, a ja zawsze jak spodnie noszę, to mam tutaj po prostu. No. Dobra. Robić sobie fryzurkę, czy założyć czapkę? I wyglądać jak taki fajny chłopak. Ostatnio byłem z koleżanką i mówię, zobacz, jaką mam fajną czapkę. A ona: zdejmij tą czapkę, bo wyglądasz jak Mr. Worldwide. Że ten łeb masz kurwa taki wielki. A może faktycznie jak już umyłem głowę, to zrobimy sobie fryzurę. Dobra, dam se. No jakby mnie prąd poraził. No ale... Czy jestem w stanie zrobić coś ładniejszego? <laughs> Nie. Taki wygląd. Tutaj taki biznesowy z góry. A na dole, no to no... Ja bym w górę szedł. Patrzcie, przybliżę. O, tutaj bluza, tisik i dżinsiki. Idziemy na uczelnię. Zostało mi 20 minut, ale już mam dość. I have enough. No ale czekamy. I pójdziemy sobie zrobić zakupy jakieś. Na obiad, żeby cokolwiek zjeść. Okej. Nie mogę się doczekać. Takie tam w stokratce. Czas coś wybrać, żeby się najeść, ale się nie narobić. Obiad kupiony. Idziemy. Ej, jest godzina 16 i jest tak ciemno. Nie podoba mi się to ani trochę. Bo to słońca nie ma, witaminy D nie ma. Nawet nie mogę być chociaż szczęśliwy. Tego chciałeś jesieniarę? Ja najchętniej to bym tutaj gdzieś usiadł i po prostu się poryczał. Bo to nie idzie.
Bo pani tam w okienku siedziała i dawała buziaczkę swojemu dziecku i pokazywała, co jest tutaj przez okienko. Ona mówiła, patrz Aria, jaki piękny świat. Nie wiem, czy takie piękne. Szczerze mówiąc. Wrócimy do domu, trzeba będzie coś zjeść i przetestować mikrofon. No bo jestem teraz prawdziwą influencerką, nie wiem, czy wiecie, lol. Koleżanka ze studiów powiedziała mi, że mam twarz jak Chinka. W sensie mam takie ślady białe. I dlaczego mam bordowy nos? Dziewczyno, nie wiem, dlaczego mam bordowy nos. Ach, pokażę wam, co kupiłem sobie właśnie w tej Stokrotce. Uwaga. Kupiłem sobie cheese sticksy, tak. Kabanosy. Dawno nie pamiętam, kiedy ostatni raz jadłem mięso, więc trzeba trochę się dobiałkować. Może dlatego jestem ostatnio taki wsiu-bździu, bo wczoraj przyjechałem tutaj do Bydgoszczy. Przyjechałem tutaj do Bydgoszczy i sobie tak myślę, znowu do Bydgoszcz. I wyszłem z autobusu i mówię, jadę odłożyć torbę do mojego pokoju i z tego pokoju pojadę na uniwersytet, wiecie, na zajęcia. I idę tak sobie drogą, chodniczkiem, patrzę, wiecie, chlapa taka, prawie pada, wszystko takie brzydkie, takie okropne, tu mi łzy lecą. Już po prostu najgorsze myśli w głowie. Wylazłem do tego pokoju i mówię, nie. Nie masz szans, że ja idę dzisiaj na te zajęcia. Wiesz, co zrobiłem? Przyszedłem, zasnąłem, budziłem się o 15 jak nowonarodzony. I nagle mi się żyć zachciało. Rogalika. Wiecie, to jest zagrycha do tego. I żeby nie było tak, wiecie, że jem same przetworzone rzeczy. Zielony grejpfrut, ej, wszystko w tych plastikach. Trzeba zacząć myśleć o tych plastikach. Mikrofonik. Mikrofonik. I podłączyć muszę to do telefonu. Raz. Raz, dwa. Trzy. Ciekawe, czy działa. Ej, teraz mogę robić ASMR. Rzeczy, przez które dzisiaj się popłakałam. Jeden, odbicie w lustrze. Muszę się nauczyć jeszcze tego. Nie wiem, czy mam jakoś tak tutaj.
Nie. Ogłoszenie parafialne. Co tydzień nowy film na YouTubie. I co 3 dni live na TikToku. Chciałbym tyle powiedzieć. Jeśli mnie lubicie, to możecie mnie zaobserwować na TikToku, na Instagramie, na YouTubie. Nie wiem, czy jeszcze coś wymyślę dalej. Chyba nie. Zobaczymy, jak to będzie. Zobaczymy, czy już nie będziecie mogli na mnie patrzeć, czy może będziecie na mnie patrzeć coraz lepiej. Love you guys. Naprawdę. Pa!